W pewnym momencie mojego życia w roku dwa tysiące dziewiętnastym zmierzyłem się z bardzo trudnym okresem. Straciłem to, co uważałem za ważne. Wszystko wydawało się iść źle, a ja byłam zagubiona w chaosie. Byłam w ślepym zaułku. Pewnego dnia, nie pamiętam dokładnie gdzie, obejrzałam wideo na temat tego, co dzieje się między trzy a cztery rano, z wskazówkami od ojca Pio. Postanowiłam postępować zgodnie z tymi naukami. Przecież nie miałam już nic do stracenia. Od pewnego czasu budzę się codziennie około trzeciej trzydzieści. Niezależnie od tego, o której poszłam spać, od fizycznego zmęczenia czy jakiejkolwiek innej okoliczności, zawsze budzę się o tej porze. Dzieje się to naturalnie, bez potrzeby budzika. Kiedy to się dzieje, mój umysł zostaje aktywowany. Czuję się pełen energii i oświecony. Czuję, że to jest wezwanie od Boga. Muszę powiedzieć, że moje życie zmieniło się w sposób niezwykły. Oprócz łask materialnych, doświadczyłam uzdrowienia zarówno fizycznego, jak i duchowego. Dziś opowiem Ci, co naprawdę dzieje się o trzeciej czterdzieści i jakie są trzy słowa, które według ojca Pio powinieneś wtedy wypowiedzieć. Proszę o obejrzenie do końca i zostawienie lajka, ponieważ to, co się z Wami podzielę, może zmienić Wasze życie, tak samo jak moje zostało zmienione. Jak wszyscy wiecie, to niezwykła pora i nie jest to przypadkiem, że wiele ważnych wydarzeń dzieje się w tym momencie. Po pierwsze, pamiętajcie, że trzy czterdzieści to czas modlitwy i łączenia się z Bogiem. Musicie być obudzeni nie tylko fizycznie, ale także duchowo. To czas, kiedy możecie głęboko połączyć się z Bogiem, oddając Mu waszą miłość, oddanie oraz szukając Jego wskazówek i ochrony. O trzeciej czterdzieści zasłona oddzielająca nasz świat od duchowego jest cienka. W tym momencie Ziemia zbliża się do Królestwa Duchowego. To oznacza, że anioły i święci są bliżej i możecie poczuć ich obecność intensywniej niż w jakimkolwiek innym czasie dnia. To czas, aby otworzyć swoje serce i umysł na nauki, które mają dla was do zaoferowania i pozwolić im prowadzić waszą drogę duchową. Jednak trzy czterdzieści to także delikatny moment, ponieważ to wtedy siły ciemności są najbardziej aktywne, próbując odciągnąć was od właściwej drogi. Dlatego musicie być czujni i odmówić dawania się zwieść złudzeniom i złym pokusom. Słuchaj uważnie tej małej opowieści ilustracyjnej.
Pewien mężczyzna przechodził przez straszny okres w swoim życiu. Stracił pracę, jego żona go opuściła, a on pogrążył się w rozpaczy i lęku. Czując się zagubionym i samotnym, pewnej nocy obudził się o trzeciej czterdzieści z silną potrzebą modlitwy. Wstał, wszedł do salonu i upadł na kolana, aby się pomodlić. Podczas modlitwy poczuł obecność w pokoju i usłyszał głos, który mówił: Mój synu, jestem tutaj, aby ci pomóc. Nie bój się. Patrząc w górę, ujrzał wizję mężczyzny w białej tunice z brodą i aureolą na głowie. Mężczyzna przedstawił się jako ojciec Pio i zaoferował swoją pomoc. Mężczyzna wzruszył się i rozpłakał, odczuwając pokój i szczęście, których nigdy wcześniej nie doświadczał. Zrozumiał, że nie jest sam i że ma przyjaciela na niebie, który się nim opiekuje. Czy czujesz znaczenie godziny trzeciej czterdzieści rano? Też budzisz się o tej porze, bez wyraźnego powodu? Podziel się ze mną swoimi myślami w komentarzach. To właśnie ten moment, kiedy Bóg może mówić do ciebie w wyjątkowy sposób, a ty możesz odczuć Jego obecność wyraźniej niż w jakimkolwiek innym czasie dnia. To chwila, w której możesz otrzymać błogosławieństwa i łaski, które odmienią twoje życie i zbliżą cię do Boga. Ale uważaj. Nie zapomnij, że powinieneś pozostać czujny i czujny wobec niebezpieczeństw, które czyhają o trzeciej czterdzieści, modląc się o ochronę, kierownictwo i wstawiennictwo aniołów i świętych. Teraz chcę podzielić się skuteczną praktyką duchową, która zmieniła moją rzeczywistość i która, jeśli ją wykonasz, może przynieść błogosławieństwa i być wielką pomocą w Twoim życiu. Ta praktyka polega na powtarzaniu trzech prostych słów każdego ranka o trzeciej czterdzieści. Wypowiadając te trzy słowa, przygotowujesz się do otrzymania łaski i błogosławieństw, które Bóg ma dla ciebie. Te słowa brzmią: Jezu, ufam Tobie. Choć wydają się proste, niosą głębokie znaczenie. Wypowiadając je, wyrażasz swoje zaufanie do miłości Boga i Jego planów dla Twojego życia. Wyrażasz wiarę, że Bóg jest w kontroli i będzie Cię prowadził przez wszelkie wyzwania, zrozumienie, że nie możesz radzić sobie ze wszystkimi sytuacjami samodzielnie i potrzebujesz boskiej pomocy i kierunku. W ten sposób współpracujesz z miłosierdziem i miłością Boga, pozwalając sobie pozostać otwartym na błogosławieństwa, które On chce Ci udzielić, i oddalasz wszelki wpływ złego ducha. Ale czego możesz się spodziewać po tej praktyce? Odpowiedź jest różna dla każdej osoby.
Wyniki tej praktyki mogą się różnić w zależności od osoby. Niektórzy mogą natychmiast odczuć poczucie komfortu, spokoju i nawet znaleźć rozwiązania dla swoich problemów. Inni mogą nie dostrzegać natychmiastowych zmian, ale z czasem mogą zauważyć przemianę w swoim podejściu i zachowaniu, tak jak to miało miejsce ze mną. Kiedyś ktoś twierdził, że Bóg powiedział mu: jeśli przez czterdzieści kolejnych dni spotykasz się ze mną przed świtem, rozwiążę wszystkie twoje problemy. To jest prawdziwe i nadzwyczajne, jestem tego dowodem. Niezależnie od tego, co się wydarzy, najważniejsze jest, aby zachować wiarę w miłość Boga i Jego plan dla twojego życia. Mówiąc te trzy słowa każdego ranka o trzy czterdzieści, przygotowujesz się do przyjęcia błogosławieństw, które Bóg dla ciebie przeznaczył. Zachęcam cię do przyjęcia tej praktyki duchowej. Powtarzaj te trzy słowa: Jezu, ufam Tobie, każdego ranka po przebudzeniu o trzy czterdzieści. Wykorzystaj ten czas, aby pomodlić się na kolanach, ponieważ jest ciszej, spokojniej i bez przerw. Bądź otwarty na przyjęcie błogosławieństw i łask, jakie Bóg chce ci dać. Patrząc, co wydarzy się w twoim życiu, pamiętaj, że zawsze możesz pokładać swoje zaufanie w miłości i planie Boga, niezależnie od trudności lub wyzwań, jakie mogą się pojawić. Teraz z pokorą módlmy się do Ducha Świętego, aby nas prowadził we wszystkich rzeczach, włączając w to rozeznanie tej wiadomości. Złącz się ze mną w modlitwie. Przyjdź, Duchu Święty, napełnij serca swoich wiernych i zapal w nich ogień swojej miłości. Wyślij swego Ducha, a zostaną stworzeni i odnowisz oblicze ziemi. Boże, któryś pouczył serca wiernych światłem Ducha Świętego, daj, abyśmy przez tego samego Ducha Świętego byli prawdziwie mądrzy i zawsze cieszyli się Jego pocieszeniem. Przede wszystkim pozwól nam rozróżnić prawdę od złudzenia i uwielbiać Ciebie we wszystkich naszych czynach. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech Bóg obficie na Ciebie wyleje swoje błogosławieństwo. I pamiętaj, aby powiedzieć: Jezu, ufam Tobie. Proszę, podziel się tym filmem z innymi osobami, ponieważ te nauki są niezwykle ważne dla nas wszystkich. Mają moc pozytywnie zmieniać życie. Módlmy się, aby te słowa rozeszły się i dotarły do ludzi na całym świecie. Na chwałę Przenajświętszej Trójcy. Dziękuję.